Witam bardzo serdecznie na kanale Wiedźma ze Wschodu, to Aida Wysocka. Zapraszam Was na czytanie pod tytułem Co idzie w Twoją stronę. Okres czasu do trzech miesięcy. Czytanie bezterminowe, aktualne w tym momencie, kiedy go znajdziecie na YouTube. Dziękuję wszystkim moim widzom, kto mnie ogląda, kto subskrybuje ten kanał, kto pisze komentarze i zachęcam nowych widzów albo widzów, którzy oglądają moje czytanie, ale nie subskrybują kanału, do zasubskrybowania. W taki sposób będziecie na bieżąco z nowymi filmami. I przechodzimy do rozkładu. Zrobimy rozkład na osiemnaście domów Lenormand. Skrócona wersja dużej tablicy. Ja już karty przygotowałam. Część talii odkładamy. Tutaj mamy siedemnaście kart, które już wybrałam dla Was. A to Wy, Wasz sygnifikator. I tak, zaczynamy rozkład. Pierwszy dom pokazuje, co będzie w najbliższym czasie, co już praktycznie jest na Waszym progu, co będzie nowego, jakie wieści do Was idą. Gwiazda. O, przede wszystkim jakieś nowe plany, nowe cele, nowe marzenia. Możliwe wkrótce ziści się jakieś Wasze marzenie, jakiś was, Wasz plan i informacje o tym, że coś się spełniło, coś się sprawdziło, jakieś Wasze oczekiwanie, jakiś Wasz plan. Kolejny dom, dom statka, pokazuje podróże, pokazuje handel, kontakty na odległość. I tutaj tak, niektóre z Was będą zastanawiać się, czy udać się w jakąś drogę, czy jednak sobie odpuścić. Albo przed Wami będzie przed wyborem droga, pojechać w to miejsce albo w tamto. Albo, kochani, niektóre z Was będą mieli w okresie do trzech miesięcy kilka podróży. Również to kontakty z zagranicą, przy czym to mogą być kontakty z nawet kilkoma osobami. To potrzeby podejmowania decyzji odnośnie na przykład sprzedaży czegoś, kiedy jest kilka opcji, sprzedać, nie sprzedać. To też jakieś decyzje, które będą dotyczyć środków transportu, na przykład samochodu, kupić, nie kupić, no jakieś takie rzeczy, wyremontować albo sobie odpuścić na razie. Jakby tutaj jakieś pytanie odnośnie środków transportu. Kolejny dom to dom drzewa i pokazuje zdrowie, pokazuje relacje z rodziną. I tutaj wyszła Wasza karta, Wasz sygnifikator. O czym to świadczy? Świadczy to przede wszystkim o tym, że mocno stawiacie na rozwój duchowy, w ogóle na samorozwój, ponieważ drzewo ono ciągle rośnie, idzie do góry.
To też świadczy o tym, że będziecie zajmować się swoim zdrowiem energetycznym, fizycznym. Być może ćwiczyć, prowadzić jakieś kuracje, zdrowo się odżywiać. Jakby pokazano, że temat zdrowia i dobrego samopoczucia dla Was będzie bardzo ważny. Również to silne zaangażowanie w sprawy rodzinne, pomaganie rodzinie, kontakty z rodziną. Tutaj niektóre z Was mogą pełnić nawet taką główną rolę w rodzinie. Na takiej zasadzie, że oczyszczacie ród, na przykład jakąś karmę rodową, jakieś schematy, scenariusze rodzinne, że Wy tym się zajmujecie jako jedyny członek rodziny, rodu. Nawet tak, kochani, może być. Idziemy dalej. Kolejny dom, dom żmii, pokazuje, na co uważać, czy jest jakieś zagrożenie, niebezpieczeństwo. Uważać na stres, uważać na negatywne spojrzenie na jakieś sytuacje. Kiedy coś u nas nie udaje się od razu tak, jakby nam się chciało, nas to irytuje, my rezygnujemy, zaczynamy to gloryfikować jakieś problemy. Też ostrzeżenia oczywiście, jak to przy chmurach, przed konfliktami, przed jakimiś sprzeczkami. Może tak być, że tutaj przed konkretną osobą, która jest ponura, która jest kłótliwa, która ciągle zestresowana, właśnie przed taką osobą jest ostrzeżenie. No i oczywiście karta Wam nie radzi też być w takich energiach, kiedy ciągle stres, kiedy ciągle jakaś irytacja, czarnowictwo. A chmury mówią o niepoważnych takich rzeczach, że coś może zakłócać naszą równowagę, ale to nie jest globalne. To jest coś, co da się wytrzymać, z czym da się poradzić, z czym można sobie poradzić. Kolejny dom pokaże, co się uda, w czym będzie sukces, z czego będziecie zadowolone. Sprawy urzędowe, pomyślnie załatwione. Sprawy odnośnie pracy, awansowanie, z, jakby zwiększenie swojej pewności, pewności siebie odnośnie zawodu, pracy. To jakieś umowy, kontrakty podpisane. To też sprawy, które powiązane z nieruchomością, pomyślnie załatwione. Jakieś spotkanie w publicznym miejscu. Bardziej to spotkanie może być zawodowe, biznesowe, ale oczywiście i też romantycznego charakteru, ale wieża mówi o tym, że to może być albo miejsce, gdzie pracujecie, a albo to jakieś takie publiczne miejsce.
Idziemy dalej. Pokazuję kolejny dom, konflikty i pokazuję też poziom taki fizyczny, seksualną energię i takie rzeczy. I tutaj tak, też jest ostrzeżenie przed osobą toksyczną. Właśnie z taką osobą mogą być zderzenia. Może taka osoba wywierać na Was negatywny wpływ. Może ta, taka osoba wywierać jakieś poczucie winy Was, obrażać Was. Jakby tutaj jest ostrzeżenie przed jakimiś urazami, że możecie być obrażeni na kogoś. I tutaj tak, to może być oczywiście jakakolwiek osoba. Często żmija pokazuje kobietę, ale oczywiście nie u wszystkich to będzie kobieta, to może być i mężczyzna, który zachowuje się w toksyczny sposób. Też dla praktykujących żmija to będzie pozytywny znak, to budzenie takiej życiowej energii, budzenie kundalini, wzmocnienie swojej takiej życiowej energii, swojej energetyki. Kolejny dom, co nowego, jakie niespodzianki do Was idą. Pokazane, że może tutaj być kilka tych niespodzianek i to w takich stresujących energiach. Niekoniecznie, że to będą jakieś złe wieści. To mogą być i dość dobre, pozytywne informacje, ale będziecie reagować na to z obawą, z, może nawet z jakąś irytacją, ze stresem. Może do Was też się odzywać człowiek, który albo jest osobą wampiryczną, albo człowiek, który ma problemy i będzie chciał Waszej pomocy, Waszego wsparcia. U niektórych tutaj mogą iść też takie sytuacje, że będziecie coś nowego rozpoczynać, no i początek taki chwiejny, tak, jest niepewność. Dla innej grupy będzie to dotyczyć dzieci, że jakiś stres powiązany z dziećmi, że opieka nad dziećmi wyczerpuje, zabiera bardzo dużo sił, bardzo dużo waszej energii. Kolejny dom, dom biznesów, interesów i też relacje z osobami przełożonymi. I tutaj tak, u niektórych może tutaj być służbowa podróż, bądź kontakty z zagranicą, kontakty na odległość poprzez aspekt pracy. Może ktoś z Was znajdzie pracę za granicą, bądź pracuje za granicą, bądź praca będzie wymagała jakichś przemieszczeń. To karta też zapowiada dobre sprzedaże, jeżeli na przykład ktoś pracuje w handlu. I jakiś mężczyzna z zagranicy, kontakt z jakimś mężczyzną z zagranicy.
Kolejny dom, dom bocianów, pokazuje energetykę domu, gdzie mieszkacie, rodziny, relacje z dziećmi. Karta Lilia, bardzo duchowa energia, pokazuje, że o tą przestrzeń będziecie dbać, wiecie, jak o to dbać i będziecie jakby do tego się przykładać. Jakby dane Wam narzędzia, jak tą przestrzeń harmonizować. Może tutaj być też jakiś starszy członek rodziny w domu, albo będziecie odwiedzać starszego członka rodziny, starsze rodzice, babcie, dziadkowie i tak dalej. Kolejny dom to praca. Książka, bardzo fajna energia, która zapowiada edukację, a która zapowiada otwarcie wszystkich tajemnic, zagadnień, kiedy bardzo głęboko wchodzę w tematy pracy. Też może być praca online, praca na odległość, doszkalanie się, przekazywanie wiedzy, mądre podejście do pracy. Kolejny dom pokazuje trudności, czy problemy jakieś będą. Kosa mówi o tym, że znów takie problemy mogą być z osobą, która jest może nawet chamska, która wypowiada jakieś ostre słowa, która jest zbyt brutalna, która potrafi ranić. Problemem też może być odcięcie się od czegoś. To kiedy głowa rozumie, że muszę odciąć się od tej sytuacji, od tej osoby, ale jednak nie udaje się to zrobić szybko. To jeszcze proces odcięcia tkwi. Też ta energia nieraz mówi, że może niektóre z Was będą chcieli tutaj wykonywać jakieś zabiegi kosmetyczne na przykład, może jakieś badania, takiego typu rzeczy. No to oczywiście nie zawsze nam sprawia przyjemność i jakby yy, może stanowić to jakby lekki problem i jakieś utrudnienie możemy z tym mieć. Kolejny dom, dom szczurów, też pokazuje wampiryzm energetyczny, pokazuje wrogów, jeżeli na przykład są, nie daj Boże, pokazuje takie sytuacje, które w nas wywołują nie najlepsze emocje. I tutaj tak, kochani, niektóre z Was mogą mieć toksycznego partnera.
Bądź y, potrzeba współpracować z osobą irytującą, bądź z osobą, która ma dużo problemów. I na Was to przekłada. U niektórych może być stres powiązany ze związkami, bądź z jakimiś obowiązkami. Kiedy macie ciężkie obowiązki yy, i przy wykonaniu tych obowiązków jest stres, jest jakaś irytacja, jest niezadowolenie. Też ta karta mówi, uważajcie na jakieś drobne rzeczy, żeby czegoś nie zgubić. Klucze, biżuterię tam i, i tak dalej. Kolejny dom, dom związki. Kto jest w związkach i kto szuka sobie pary, pokazuje potencjał. A jeśli chodzi o związki, to tutaj może ostro powstać pytanie wychowania dzieci, posiadania dzieci. Tak, czy będziemy mieli w ogóle dzieci, czy jeszcze jedno dziecko i tak dalej. Takiego typu pytania. A też powstają pytania odnośnie miejsca zamieszkania, remontu, harmonizacji tej przestrzeni, odnośnie przeprowadzek, odnośnie e, jakiejś podróży, przemieszczeń. Jakby tutaj inne członkowie rodziny mocno mogą wpływać na to, co się dzieje pomiędzy wami a waszym partnerem albo partnerką. A jeżeli ktoś jest singlem, to karta Bociany zapowiada zmiany w sferze prywatnej, że coś się do trzech miesięcy zmieni. Zobaczymy później dalej na koniec rozkładu, bardziej szczegółowo. A kolejny dom pokazuje wiadomości, maile, papiery. I tutaj tak, jakaś zablokowana komunikacja bądź utrudniona komunikacja. Może postanowicie kogoś zablokować bądź kogoś zablokowaliście. To też opóźnienia w informacjach, kiedy czekacie na jakieś informacje, na jakieś wieści, na jakieś maile i to się spóźnia. Może tak być, że jest jakiś proces, gdzie zamieszane papiery, gdzie zamieszane jakieś tam certyfikaty, uprawnienia, tak? I ten proces no, jest taki przedłużony. Trzeba pokonać jakieś trudności, zanim to będzie ogarnięte, osiągnięte. Kolejny dom, dom kobiety. Pokazuje, że do trzech miesięcy będziecie w dość takich stabilnych energiach. Nie zapowiada ten okres bardzo poważnych zmian. I będziecie bardziej jakby pracować na pewną stabilizację, na napracowanie poczucia bezpieczeństwa, jeżeli go brakuje.
Kolejny dom, pieniądze. Słońce. Bardzo dobry znak, kochani. W domu słońce, słońce. Nawet bardzo duża kwota pieniędzy. I w ogóle ta energia zapowiada poprawa, poprawę w finansach, jakieś możliwości i generalnie bardzo sprzyjająca energia. Kolejny dom mówi o możliwościach, na co będziecie mieli wpływ, co może się rozwiązać, na przykład jeżeli jest jakiś kłopot. W domu klucza serca będziecie mieli wpływ na swoje samopoczucie, na to, jak ja się czuję, zarządzanie swoimi emocjami. Tu też będziecie mieli wpływ na to, co się dzieje w waszym związku, bądź na sferę miłosną. O czym to mówi? Jeżeli ktoś jest singlem, to tutaj i bociany, i serce mówi o tym, że na to, co będzie się działo w sferze prywatnej, będziecie mieli ogromny wpływ i nawet przed wami otwierają się nowe możliwości, a nawet jakby jakaś decyzja będzie należała do was. I co zostanie bez zmian? Kartę dziecka to jakieś sprawy powiązane z dziećmi na przykład, to jakieś sprawy odnośnie nowych projektów. Jeżeli coś rozpoczynacie, no tak, do trzech miesięcy ono może być jeszcze na etapie po, takim początkowym, że to trzeba jeszcze rozwijać, no to trzeba jeszcze pracować. Może tak być, że jeśli jest w waszym polu jakaś infantylna osoba, jakaś osoba taka, która tam sobie lubi pożartować, która nie, która nie zawsze jest poważna, no taka osoba zostanie taką osobą. I weźmiemy teraz cztery karty na karty rady. Tak, jeden, dwa, trzy i cztery. Tutaj można wybrać, a można oglądać w całości. Numer jeden. Jaka dla Was rada do trzech miesięcy? Karta trumna. Karta trumna mówi przede wszystkim o tym, że nie trzeba się spieszyć. Jeśli coś nie idzie, nie trzeba robić z tego powodu problemu. Znaczy tak powinno być. Jeśli jest jakaś stagnacja, też to dla czegoś potrzebne i jakby nie przyspieszaj pewnych rzeczy. Może komuś trzeba popracować właśnie do trzech miesięcy bardzo poważnie z jakimś swoim strachem, z jakąś blokadą. Może tak być, że karta trumna mówi o tym, że nie trzeba robić jakichś kroków odnośnie kogoś, odnośnie czegoś. Nie trzeba być aktywnym w jakimś pytaniu, w jakiejś relacji. Taka tutaj dla Was rada. Numer dwa, patrzymy. A tutaj odwrotnie, klucz mówi o tym, że pamiętaj, że wszystko jest w Twoich rękach. Dużo potrafisz zmienić. Dużo potrafisz jakby wpłynąć na sytuację, na sprawę. Bądź e, odpowiedzialny, bądź zaradny. Jeżeli widzisz, że możesz do czegoś się przyłożyć, jeżeli możesz coś zrobić, rób, działaj. Bądź pewny przede wszystkim. Pewny, aktywny. Tak, numer trzy. Jaka dla Was rada do trzech miesięcy? Dla Was rada, żeby zająć się sobą, swoim zdrowiem, zdrowym trybem życia, relacją z rodziną. Może tutaj u niektórych chodzić o kręg osób, kości, tak żeby w tym kierunku, jeśli jest taka potrzeba, dalej jakby coś robić. Ponieważ tutaj drzewo często pokazuje też kanały, poprzez które idzie energia. I jeżeli jakby nasz kręg os- osób nie w porządku, to tam idzie bardzo dużo blokad i jakby bardzo możliwe, że komuś przyszedł czas właśnie o to zadbać. No i oczywiście drzewo to relacje z rodziną, ze swoim najbliskim otoczeniem. Przyjmuj swoje najbliższe otoczenie, swoją rodzinę taką, jaką ona jest. Nie próbuj nikogo zmieniać i nie próbuj nikogo pouczać i wtedy czysta energia rodu będzie płynąć, po prostu przepływać poprzez ciebie, ponieważ jeżeli bardzo złe relacje, na przykład z starszymi członkami rodziny, jeżeli kogoś pouczasz, jeżeli nie akceptujesz jakiegoś członka rodziny, po prostu nie dostajesz kawał energii, która mogłaby do ciebie należeć. I numer cztery. Jaka rada dla ciebie? Niedźwiedź. Potrzebna też aktywność, pewność siebie. Też taka postawa, że jeżeli czegoś chcę, to mogę. Może trzeba postawić na rozwój własnej działalności, na przykład jeżeli prowadzisz, bądź jeśli planujesz otwierać własną działalność, tak, energia mówi, że zielone światło daje ci góra. Będziesz dobrym przedsiębiorcą, dobrym biznesmenem, wyznaczaj sobie jakieś plany biznesowe, zawodowe i tak dalej. A niedźwiedź też mówi o opiece. Także może trzeba zaopiekować się kimś, komuś potrzebna twoja, twoja pomoc, twoje wsparcie. Zaopiekować się też i sobą. No i generalnie to tak, taka um, wysoki poziom energetyki. Kiedy um, człowiek zajmuje pozycję, chcę, mogę. Widzę cel, nie widzę przeszkody, idę do przodu.
Nawet nieraz tak się rozzłościć. I ta też energia mówi, nie bój się gniewu, nie bój się jakichś takich negatywnych emocji, to może być twoim powerem. Nieraz tak jest, że nas ktoś wkurzy, już doprowadzi nas do, po prostu do szału. I my w tym, w tym momencie na tych emocjach zaczynamy coś działać, zmieniać. Jakby nie wyrzekaj się jakichś minusowych tutaj emocji, minusowych energii, to może być twoim paliwem. To może zmotywować ciebie do jakichś aktywnych działań, które dla ciebie będą na wyjściu pozytywne, przyniosą tobie dobre skutki, dobre rezultaty. Bardzo dziękuję wszystkim, kto był ze mną. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.